Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym wywiadzie z cyklu Wyleczeni Amantadyną. Naszym dzisiejszym gościem jest Pan Włodzimierz, który opowie o przebiegu swojej choroby COVID-19 i leczeniu amantadyną. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry pani.
Proszę nam opowiedzieć, jak zaczęła się u Pana choroba?
Tak jak większość przeziębień corocznych. W tym roku, znaczy w ubiegłym roku różniło się tylko tym, bo było to w grudniu, w połowie grudnia, że w przeciwieństwie do lat ubiegłych żaden lekarz nie można było pójść do żadnego lekarza, nie mógł zbadać człowieka. Jedynym sposobem leczenia to było izolacja i teleporada. W zasadzie u mnie przebiegała choroba bardzo łagodnie. Myślę, że w dalszej części opowiem szczegóły, dlaczego tak ona przebiegała. Natomiast ja prawdopodobnie zaraziłem się od mojej żony, która tam chyba 10 dni wcześniej zachorowała. Po tygodniu miała wykonany test. No i w czasie dwutygodniowego leczenia była 4 razy korzystała z tak zwanych teleporad. Dwie były teleporadami w przychodni, a dwie to były prywatne. Tak dla pełnego obrazu, ostatnią teleporadę miała w czwartek o godzinie tam 20, a w piątek przed 6 rano już ją nieprzytomną zabrało pogotowie. To tylko tak, żeby wszyscy mieli dokładny obraz co do skuteczności tej metody leczenia. Co jest istotne, według mnie sednem sprawy to jest psychika pacjenta. Wiem to po doświadczeniach mojej żony, która w momencie jak dostała wynik testu, temperatura jej tam podskoczyła o 1,5 stopnia i nie przekonywała, znaczy przekonywały, nie Myślę, że już nie przyjmowała do świadomości tego, co jej tłumaczyłem, że wczoraj była chora na to samo, co i dzisiaj. Przed ogłoszeniem testu była na tą samą chorobę chora i zachowywała się normalnie. To był zjazd taki, jak narciarze zjeżdżają ze szczytu, z lodowca. To w takim tempie pogarszał się jej stan zdrowia. Zresztą jeżeli człowiek żyje w stresie przez rok, ta ilość kortyzolu, która się wydziela i powoduje taką utratę odporności, że no nie ma się co dziwić. Do tego jeszcze te wszystkie pulsoksymetry, czy jak to się nazywały te urządzenia, gdzie ten chory jak zaczyna sobie badać i widzi, że co badanie, to ta kreska spada, no jest nie do uratowania. Natomiast ja kilka miesięcy wcześniej dowiedziałem się o doktorze Bodnarze i skuteczności jego leczenia. Przypadkowo trafiłem na konferencję taką prasową doktora w Sejmie, którą zorganizował pan poseł Dobromir Sośnierz. Wtedy pierwszy raz usłyszałem temat amantadyny i zacząłem szukać. Zacząłem szukać w różnych źródłach. Trafiłem na przychodnię pana doktora Bodnara i w momencie, kiedy żona zachorowała, próbowałem się skontaktować z panem doktorem. No, przychodnia, domyślam się, że ze względu na ilość telefonów, która musiała być codziennie wykonywana tam do Przemyśla, żadnych telefonów nikt tam nie odbierał, ale skorzystałem z maila, który był dla dziennikarzy. Z tym, że ja nie podawałem się za dziennikarza, opisałem mniej więcej sytuację, jak ona wygląda, że poprosiłem pana doktora, czy byłby gotów objąć nas opieką, mnie i żonę, w ramach tej eksperymentalnej, czy jak ją by tam nazwać, opieki, że gotowi jesteśmy podpisać zobowiązanie, że bierzemy to na własną odpowiedzialność, że liczymy się z jakimiś tam skutkami ubocznymi. Z tego, co się udało mi doczytać, co pisali inni pacjenci, ryzyko było praktycznie znikome, że ludzie nawet z poważnym stanem choroby dosyć szybko wracali do zdrowia, więc tutaj akurat nie Nie stanowiło to dla mnie jakiegoś tam większego wyzwania. Ja podałem doktorowi wszystkie swoje dane, adres, PESEL. Wiedziałem, że jeżeli miałbym mnie dopuścić do takiego leczenia, no to tych danych będzie potrzebował. Napisałem też, że jeżeli stosowne dokumenty prześle do mnie, to ja to podpiszę i odeślę na adres przychodni, żeby wszystko było w porządku. No i doktor odpisał mi na tego maila, że jeżeli nie mamy pozytywnego testu, no to nie musimy brać amantadyny. Ja tej amantadyny poszukiwałem mniej więcej od początku grudnia, czyli zabrałem się za to za późno. Może to było tak tydzień, może trochę więcej przed tym, zanim zachorowała żona, żeby mieć tak na zapas. Niestety od 30 listopada decyzją rządu, no bo minister Niedzielski jest przecież członkiem rządu, zabronił on swoim rozporządzeniem sprzedaży tego leku, co zresztą potwierdziła lekarz rodzinny, kiedy poprosiłem ją o przepisanie tego leku. Powiedziała, że absolutnie nie może tego zrobić. Dopiero wtedy, jak się zmienią wytyczne, czyli nie stan pacjenta, nie badanie, tylko wytyczne ministra zdrowia decydują, jaką terapię należy podjąć wobec danego pacjenta. I tutaj jest kolejna rzecz, że ja przyjąłem taką dewizę, ponieważ na początku tej pandemii zachowałem się w pewnej sytuacji podle. Było to spowodowane strachem i tym wywoływaniem stresu u ludzi. To była sytuacja, kiedy te trumny z Bergamo bodajże okazały się trumnami sprzed 7 lat z Lampedusy. Wtedy zacząłem się zastanawiać, że dlaczego ktoś się posługuje kłamstwem. I to już był pierwszy moment. Drugi moment to była Wielkanoc. No, pierwszy raz chyba w dwudziestowiecznej historii Polski zostały zamknięte kościoły. Tu już pomijam tą haniebną rolę episkopatu i prymasa, który wyrażał się, że trzeba te restrykcje jeszcze przedłużyć, ale Po Wielkanocy już nie było wątpliwości, że ktoś, kto takie decyzje podejmuje, na pewno nie kieruje się moim dobrem. Stąd były poszukiwania i w tym momencie zacząłem trafiać na ślady lekarzy, którzy mieli kłopoty. Ja po prostu zacząłem słuchać tego, co oni mówią. Zacząłem szukać wypowiedzi różnych naukowców, którzy wiedzą, co mówią. Więc wracając do amantadyny. Jak doktor mi odpisał, to w zasadzie to było już wtedy, kiedy żona trafiła do szpitala. I jak odpisałem do doktora, że niestety to już w przypadku żony jest sytuacja no, nie do uratowania, przynajmniej przez niego, z tego względu, że już była w szpitalu. Natomiast no, ja mam pozytywny test, ale to wtedy miałem tam chyba około 38 stopni gorączki. Ja test robiłem bodajże dzień przed Wigilią, czy 2 dni przed Wigilią, jakoś tak już w tej chwili nie pamiętam. W każdym razie pan doktor zadzwonił do mnie w Wigilię o 22:30. Pamiętam ten telefon. I tak, ja nie powiem nic więcej na temat naszej rozmowy, bo po prostu nie chcę, żeby ktoś kiedyś to wykorzystał przeciwko doktorowi. Natomiast mogę zaręczyć, że informacje, które mi przekazał, pomogły mi tak pokierować swoim leczeniem, żeby po 3, 4 dniach wyjść z tego no bez żadnych jakichś dodatkowych skutków ubocznych. Po miesiącu od zwolnienia mnie z tej izolacji wykonałem prześwietlenie płuc i inne badania, które były no, praktycznie wszystkie w normie. Płuca miały tam jakieś drobne ślady. Lekarz określił, że to jest nieistotny w ogóle, nieistotna zmiana, że coś tam, jakiś znak jest, ale on nie ma żadnego znaczenia. Od tego czasu no, upłynęło już 10 miesięcy prawie, no, żadnych dolegliwości z takich płucnych nie odczuwałem. Więc skutki uboczne jakie były. To, co było napisane na ulotce tego leku, że może się człowiek mocno pocić. I faktycznie się bardzo mocno pociłem. I tutaj właśnie jest kolejna rzecz, która myślę, że każdy powinien sobie to uświadomić, że bo wiele osób mówi, że zostawia swoich dziadków, rodziców samych, żeby ich nie zarażać. To jest błąd. To jest coś, co ktoś tam sobie bardzo starannie zaplanował, bo ja mam 60 lat, ale jestem stosunkowo sprawny, dosyć silny i psychicznie, i fizycznie. Więc ja sobie dałem radę, ale będąc przez blisko 3 tygodnie w domu sam, bo w domu byłem sam z psem, uświadomiłem sobie, że człowiek to tylko troszeczkę mniej sprawny w każdym z tych elementów ode mnie, po tych 3 tygodniach by nie żył. Bo ja zorganizowałem to w ten sposób, ponieważ wiedziałem, że się będę bardzo mocno pocił, więc miałem przygotowane 2 zmiany pościeli. To mniej więcej trzeba było się przebrać 2 razy w ciągu nocy, ale wszystko, i pościel, i piżamę, i ubranie na sobie. To było tak mokre, więc trzeba było to wynieść do drugiego pokoju, żeby przez te kilka godzin przeschło i ubrać się w drugie. Były 2 dni takie, kiedy się naprawdę źle czułem, chociaż mówię, nie była to jakaś wyjątkowa obłożność, o czym świadczy, że ja wstałem i sobie dałem radę.
Po jakim czasie od rozpoczęcia stosowania tego leku zauważył Pan właśnie poprawę u siebie?
To znaczy praktycznie to następnego dnia już temperatura spadła. Natomiast po 2 dniach, 2 dobach, tak, 2 dobach, może 2,5 doby, praktycznie ustąpiły już wszystkie objawy. Więc nawet miałem nadzieję, że po świętach, jak zadzwoniłem do lekarza, że gdzieś mnie może wyślą na jakiś test i skrócą mi to uwięzienie, ale niestety nie. Tutaj <laughs> licznik się liczy od ogłoszenia wyniku i tak miałem szczęście, że przed świętami wynik ogłosili, bo tak to pewnie bym na Trzech Króli dopiero wyszedł z domu. Tutaj nie ma znaczenia stan zdrowia. Jest istotne, że od tego dnia był wynik testu, nawet nie od pobrania tego wymazu, przecież to jest istotne, wtedy pobrali ten wymaz. Przecież dzień ogłoszenia wyników nie ma żadnego znaczenia, a mimo to, żeby przedłużyć to siedzenie w samotności, to liczy się od dnia ogłoszenia wyniku, więc kompletny bezsens. Nie ma, tylko nikt nie jest w stanie logicznie uargumentować, dlaczego to jest tak.
Mhm. A jaki jest stan zdrowia Pana żony?
No, żona to dosyć długo dochodziła, bo jak wróciła do domu chyba 5 stycznia, to jeszcze w lutym tutaj na badania do domu przychodziła pielęgniarka, pobierała tam krew. No to no była w takim stanie, że jakby zgłosiła się na policję, że ją pobiłem, to miała tyle sińców na sobie po tym leczeniu, że jak nic dzisiaj nie robilibyśmy tego wywiadu. To była jedna wielka sina plama. Tam się przy okazji jeszcze porobiły inne, znaczy uwidoczniły inne schorzenia. No, było dosyć trudno tutaj z tym, no ale ważne, że wróciła do zdrowia. W tej chwili stosujemy no, przede wszystkim terapię, która pozwoli nam na zachowanie naturalnej odporności. To, o czym się też nie mówi. Ja mam w pamięci taki wywiad doktora Shiwy bodajże z Stanów Zjednoczonych, który mówił o tym, że żadne wirusy dla nas są niegroźne, jeżeli będziemy odporni na nie.
A czy widzi Pan jakieś światło w tunelu w tej sytuacji, w której jesteśmy?
Proszę pani, to zależy od każdego z nas. Jeżeli ja prawdopodobnie, tak jak pani mówiłem, na początku, tak jak chyba większość ludzi, byłem mocno spanikowany. Telewizja, ta, którą ludzie oglądają, którą kiedyś ja oglądałem, którą na początku tej pandemii wszystkie wiadomości chwytałem praktycznie, no i jedne drugimi uzupełniałem. W momencie, kiedy zauważyłem, że coś jest niespójne, nielogiczne, tego się nie da w żaden sposób wytłumaczyć, bo o pewnych rzeczach nie trzeba sięgać do medycyny. Wystarczy do podręcznika liceum, żeby powiedzieć, że to, co opowiadają ci ludzie, to są kompletne bzdury. I nie trzeba tego weryfikować gdzieś jakimś nie wiadomo jakim kosztem, jeżdżąc, ucząc się, czytając setki. Wystarczy posłuchać ludzi, którzy się powołują i sprawdzić jeden, dwa, trzy fakty, które oni podają. I jeżeli ktoś nie będzie chciał sobie sam pomóc, niestety no nie jesteśmy w stanie mu pomóc. Ja to nagrywam, zgodziłem się na to nagranie dla pani z tego względu, że skoro Na mojej drodze opatrzność postawiła doktora Bodnara, skoro leczenie mojej żony przebieg, ja mówię to, że wyzdrowiała, to ja to mogę tylko rozpatrywać w kategorii cudu. Tego się nie da wytłumaczyć taką zwykłą zbiegiem przypadków, bo tych przypadków było za wiele. Myślę, że my jako naród straciliśmy wiarę, co widać po tym, że w kościołach zamiast wody święconej mamy płyn odkażający. Jeżeli nie ogarniemy się sami, nie zaczniemy samodzielnie myśleć, tylko będziemy się... Jest jeden sposób, albo zaczniemy samodzielnie myśleć, albo ktoś będzie za nas myślał i będzie nas prowadził tam, gdzie chce. No, to jest... Proszę pani, trafiłem na pani program, to nie jest tak, że ja siedzę cały dzień w internecie, bo ja na to nie mam czasu, ale można znaleźć różne rzeczy, które przynajmniej są jakąś tam przeciwwagą. Ja nie mówię, żeby ktoś to przyjmował od razu. Może jeżeli porówna to, co mówi telewizja jedna, druga, trzecia, z tym, co mówią inni, niezależni, powie, nie, ja i tak nie wierzę w to. Ale problem jest taki, że nikt tego nie szuka. I jeżeli ktoś mówi, że on się zaszczepi nie dlatego, żeby sobie życie ratować, bo tak mówi, no tak, no to może i nie wierzę, ale bo on chce gdzieś tam, żeby móc wejść do każdego sklepu. No, jakieś w ogóle dziwne podaje tematy. No bez myślenia nie ma możliwości, żeby z tego wybrnąć. To wszystko, co ja mogę powiedzieć. Nie jestem w stanie, bo ja próbowałem wiele osób przekonać. Myślę, że nie wiem, czy połowę z tych osób, z którymi rozmawiałem, przekonałem. Nawet ci, których przekonałem, to też nie wiem, jak oni się zachowają teraz. Natomiast skoro na mojej drodze, mówię, stanął jeszcze raz pan doktor Bodnar, chylę czoła przed nim, bo to jest przykład lekarza, który wykazuje się taką odwagą, że ja bym był nikczemnym, gdybym o nim nie powiedział.
Jest wielu innych wspaniałych lekarzy. Jest wielu lekarzy zastraszonych, to wiem po sobie, ale to, że oni są zastraszeni, to też dlatego, że nie czują, że pacjenci stanęliby za nimi, gdyby oni się zachowali inaczej. To jest takie prawo naczyń połączonych. No jeżeli nie będzie, jeżeli lekarz jeden czy drugi nie będzie czuł, bo w końcu mnie lekarze tu miejscowi przepisali lek, o którym mówił doktor Bodnar, który mi nie przepisał przecież żadnego leku. Ale oni widzieli też z mojej strony jakąś determinację. No potrzebna jest determinacja i chęć, powiedzmy, posiadania tej wiedzy, nie przyjmowania wszystkiego, co przesyłają media. To jest absolutnie podstawa.
Mhm. Dziękuję panu bardzo za udzielenie tego wywiadu, a Państwa, jak zawsze, zapraszam do kontaktu, jeśli leczyliście się amantadyną i chcielibyście nam o tym opowiedzieć. Proszę napisać do mnie na maila amantadyna@protonmail.com. I również zapraszam Państwa do odwiedzenia naszej strony internetowej amantadynadlapolski.com, gdzie znajdziecie Państwo informacje na temat badań klinicznych nad amantadyną, wywiady z lekarzami i pacjentami wyleczonymi tym lekiem oraz list poparcia dla amantadyny. Dziękuję Panu jeszcze raz
Bardzo dziękuję.
i do zobaczenia.
Do widzenia.